Hej kochani, to Hi Natalka, która ma psa jak Frisbersów. Jak nie wiedzieliście ich, to wpadajcie na mój kanał, a jak widzieliście, to chyba wiecie, jak one słodkie są. Chciałam dzisiaj wam, to nie o tej sprawie, to jest o drugiej sprawie. Teraz będzie mniej filmów, bo zbliżają się święta i Mikołajki. A ja na Mikołaja będę kupować dla mojej rodziny prezenty i dla piesków. I mam też chomika Johnny'ego, chłopca. A bo Chmura i Burza to dwie dziewczynki, więc możecie jeszcze sprawdzić na jakieś shortsy, może z chomikiem się jakąś znajdą, ale musicie trochę poklikać, bo jak właśnie teraz wrócę do domu, bo jestem u babci, to nagram z nim shortsa. Tak, bo ja to nagrywam, jest dzisiaj 8 listopad, bo ja 13 listopada będę miała urodziny. I teraz się przygotuję do świąt, do Mikołajków, do chmurki urodzin i burzy. A i jeszcze chomika, bo chomik się urodził w Wigilię, chmurka, walentynki, a burza 21 maja. Więc jeszcze do chomika muszę się przygotować. To już niedługo. Chmurki? Chmurki to jeszcze dla mnie to już krótko, a dla burzki no trochę więcej, ale też dla mnie jeszcze krótko jest. Jeszcze święta, muszę wymyślić prezenty dla nich. Bo bardzo się cieszę, że wszyscy mają tak koło siebie, bo jak na przykład burza miała w zimę, na przykład burza miała w lato, bo burza się urodziła nie w lato, chmura się urodziła w zimę, już w zimę jeszcze nie było ciepło, może śniegu już nie było, ale było zimno. I chomik się urodził <laughs> w pierwszy dzień zimy, więc ja się bardzo cieszę i teraz to będzie dla Was, tylko nie musicie się martwić, ale może będzie mniej filmów. Jakby coś. Żebyście się nie martwili, żebyście nie wiedzieli, że ja stracam filmy. Shortsy też. Dzisiaj nagrałam z moją koleżanką Polą i z moim kolegą Jasiem. I teraz z nimi nagrałam, bo dawno z nimi nie nagrywałam. Bo z Polą, z Nilą i z Nadią kiedyś nagrywałam, bo taka wiecie, taka slay. Dobra. Jezu, blond to moja koleżanka, moja bif znaczy przyjaciółka. I właśnie my z nią nagrywam i to jest właśnie moja bif, taka blondi, blondi, glamour, ty brunetki, glamour. Co mamy na shortcach, kiedyś przed szkołą mieliśmy takie same spodnie, bo my mamy takie Takie same spodnie, co możecie sprawdzić te shortsy. I jest bardzo fajnie, bo już się, wiecie, że teraz się interesuję pet shopami, takimi małymi figurkami. Możecie wy, musicie teraz wejść szybko i napiszcie mi tu, czy wrzuciłam ten filmik z pet shopami jakiś. Bo ja chyba już 2 filmy z pet shopami nagrywałam, albo jeden, albo go wrzuciłam, albo nie, bo ja jeszcze w galerii mam dużo właśnie filmów, co będę wam wrzucać. Więc jakby coś, w Wigilię będę robić shortsy, zdjęcia. A jakby będzie mniej, to sorki, po prostu, wiecie, ja najbardziej na Facebooka, na Instagrama, na TikToka to wrzucam. TikToka jeszcze nie mam, ale niedługo będę miała. Ja. Okej. No i właśnie chciałam wam tylko to powiedzieć, żebyście też się szykowali, bo już za 5 dni moje urodzinki. Ja się cieszę bardzo. Bo zapraszam właśnie tą Nilę, koleżankę Sofię. Z nią też nagrywałam 2 razy albo 3. Sofia, Zosia, Hania, Paulina i Nila i właśnie ten Jasiu. No, więc właśnie ja się nie mogę już doczekać moich urodzin, bo ja za 2 tygodnie albo za 3 w Powerlandzie będę świętować tak na takich kulkach. Bardzo się cieszę. Po prostu bardzo się cieszę. I jakby na przykład to jest 8 listopada to nagrywa, a jakby przyszło nawet 10, to nie, 10 nie, tylko 8. Żebyście zobaczyli, bo wy czasami w ogóle mi najbardziej. Ja właśnie teraz, dobra, musiałam przeczytać, bo Nila mi coś napisała. Jak jesteś Nila, pozdrawiam Ciebie i dziewczyny, które przed chwilą wymieniłam, kogo zapraszam na urodziny. Jeszcze Polę, ale ją nie przepraszam, ale nie zapraszam, ale też ją pozdrawiam, więc pozdrawiam Was, dziewczyny. To ja już kończę, bo jeszcze dzisiaj może w domu zrobię dla Was jakiś film. Może dzisiaj Wam pokażę, jakie już mam prezenty na tym stanie. Mam dla mojej dzieci kolczyki i zabawki dla piesków. Zabawki 4. Teraz mam to mówić? Jeszcze jednej Wam takiej nowiny nie powiem. No dobra, powiem. Będę miała małą istotkę, trzecią, która będzie miała na imię Błyskawica. To nie będzie kot. Nic z tego nie będzie.
Chyba już wiecie. Widzę wasze oczy, że już coś patrzycie. Wiecie? Możecie wejść na moje pierwsze odcinki i ja tam mówiłam, że tego będę miała 10, ale 10 chyba na pewno nie. Wtedy to ja jeszcze się chwaliłam, ale wiem już, że się nie będę chwalić, więc wpadajcie. Pa, pa. Pa, pa. Se pomalowałam jakby coś. Więc pa, pa, kochani. Pa, pa. Namyślcie się. Napiszcie pod tym filmem albo pod tamtym. Wtedy pokazywałam dla moich 10, nie powiem czego, unboxing zabawek. Więc już pewnie się domyślacie. Okej, ja zmykam, bo ja mam po prostu 10 minut, bo ja będę zaraz do koleżanki na grupę klasową pisała, więc masakra. Dobra, pa. Buziaki, wpadajcie na moje odcinki, kocham was najbardziej, pa! Wpadajcie na dzisiaj się nowe odcinki, pa, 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 pa. Wpadajcie, wpadajcie, nie kłamcie mnie, tylko wpadajcie, wpadajcie, wpadajcie. Kto wpadnie, może dostanie prezent. I napiszcie, kto chce być na moich urodzinach, to może go wpuszczę. Nara!